Czarująca Moszna otoczona pięknymi terenami zielonymi. Doskonałe miejsce wypoczynku i kontaktu z naturą. To wszystko idealnie komponuje się z urokiem najpiękniejszych zwierząt świata – koni. Cisza, spokój i bliskość natury na stałe wpisuje się w krajobraz jednego z najpiękniejszych miejsc Opolszczyzny.
Chciałem zaprosić Państwa gorąco w imieniu LKJ-u i organizatorów na zawody konne, na zakończenie sezonu letniego, 27, 28 na hipodromie w Mosznej. Wiele sportu i wiele atrakcji. Zapraszam gorąco.
Ludowy Klub Jeździecki działa przy stadninie koni w Mosznej już od 1952 roku. Zawodnicy naszego klubu odnieśli szereg znaczących sukcesów w kraju i za granicą. Profesjonalna kadra trenerska pozwala swoim zawodnikom na realizację ich pasji na najwyższym poziomie.
Moszna to najpiękniejsze miejsce plenerowe w województwie opolskim, dlatego na zawody 27 i 28 września zapraszam wszystkich miłośników jeździectwa i nie tylko. Witamy w Mosznej.
Moszna. Czekamy na Ciebie.